W pierwszej rundzie byli też mecze, gdzie, gdzie mieliśmy spokój i, i wygrane szalone, fajne mecze. No nie, nie, nie jest do końca tak, że dzisiaj był taki najlepszy mecz. To może po, po, po Warta nie, nie stworzyła sobie dużo sytuacji, to może tak to wyglądało, że wszystko było przed kontrolą, ale to jest też potem nasza praca i obrońców też się rzucają każdą, każdą no, w głowę i ślizgiem i tak dalej. No i potem no, tak, tak, tak wygląda i, i do przodu no, widać zawsze jakoś, jakieś akcje potrafimy zrobić.
Ta głowa się już uwolniła trochę, dziewięć punktów przewagi, trzy mecze do końca, utrzymanie już jest w kieszeni. Ten cel pierwszy został najważniejszy osiągnięty.
Jeszcze punktu brakuje.
Teraz puchary, nie?
Nie.
No. <laughs> A dlaczego nie?
Pompujemy balony, pompujemy.
Spokojnie, zawsze mówiłem, że każdy ma marzenie i gramy, gramy o to na większe i e, też chcę grać. Pograłem, czułem to, w innych klubach grałem, ale no, trzeba też być realistą, tak się mówiłem, nie, nie teraz, tylko dzisiaj też te ostatnie miesiące, bo jak tu przyszłem, no nie trzeba szaleć e, i teraz o czym innego myśleć. E, Nasze teraz zrobiliśmy, e, mamy te, te pewne miejsce, myślę, teraz się już nic nie stanie, zostali nam jeszcze trzy mecze. No i potem zobaczymy, no Górnik dalej będzie żyć też, jak, jak będziemy kiedyś pod ziemią, to dalej będą grać o coś i będą no, dobre czasy i złe, i złe czasy i taka jest piłka i tym trzeba żyć i no, marzymy o tym, żeby to poszło do przodu wszystko i no, mam, mam nadzieję, że to się kiedyś wszystko tu ułoży i będziemy o coś większego grać.
A to już jest ten moment, żeby myśleć o przyszłości, o kolejnym sezonie, o tym, czy zostać, czy odejść, czy jeszcze te trzy mecze gdzieś bardziej absorbują i, i trzymają myśl.
Do, o mnie, tak. Albo o, o, ogólnie o klubie.
Pana, pana.
No nie wiem, jak mówiłem, kontrakt jest, e, leży na stole, czekam na, na, na info, jak, jak co i, i, i dalej. No i zobaczymy.
Czy jest to też powiązane z wizją klubu, rozumiem, z tego co... Czy przede wszystkim?
Wiz, wizję każdy klub ma, e, co, co, co wchodzi gdzieś, gra w lidze, to każdy klub ma projekt i wizję. To już też miałem parę klubów, gdzie tak było. E, nie, ja, mnie, ja, ja tu nie przyszłem, żeby grać o coś. Ja tu przyszłem, żeby moje marzenie stworzyć, żeby grać dla Górnika i tego mi już nikt nie wejdzie, weźmie. Obojętnie co się, co się zdarza, wygrywa się, przegrywa się, trzeba, trzeba żyć, jak się gra piłkę. Miałem też takie czasy i wiem, jak to, jak to wygląda. I dla mnie to na, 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 na luzie, na luzie bierze. Ja się cieszę tylko, że ja w tym wieku jeszcze mogę grać w Górniku, na tym stadionie z tymi kibicami, że mogę takie wyjazdy robić, że mam rodzinę blisko, że mogę sobie kiełbaski zjeść i, i no, mama jest, gotuje coś. I to są też życie obok boiska, co, co mnie cieszą, bo życie jest za fajne, żeby się o wszystko zawsze martwić.
Poprzedni kontrakt syn decydował o przedłużeniu. E, śmialiśmy się wtedy na konferencji. Jakie jest zdanie syna dzisiaj? Chce jeszcze zostać w Zabrzu?
Był za bramką, mogli się go zapytać. E, no, no, no nie wiem, no. E, ja, no, ja, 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 ja powiedziałem, kontrakt leży na stole, jest, jest to podpisana. E, jak mówiłem, o, o kasy nie, nie idzie, bo jak tam parę wywiadów czytałem od, od, od różnych ludzi albo dziennikarzów, że e, no, Lukas Podolski tyle zarabia, zarabia, tylko mogę powiedzieć, te trzy sponsory to są na, na koszulkach, to ja przyniosłem z Niemiec i mój kontrakt się sam spłaca i e, no, nie do końca tak jest, jak w internecie pisze, że chyba ty to się napisałeś też chyba, nie?
Nie, o, o pieniądzach nie pisałem.
Kiedyś napisałem, że, no, że, że Łukasz ma taki wielki kontrakt, że ciężko jest.
Odwrotnie pisałem. Nie, nie, to tu się nie, <laughs> nie dam wrobić.
No ale no, to, to trzeba czasami, to trzeba sobie prawdę powiedzieć, że no, te trzy sponsory to są z Niemiec, co ja przywiozłem i ten kontrakt się przez te dwa lata prawie sam stworzył i potem mówię, o pieniądze nie idzie, kontrakt leży na stole, ja kocham tu grać, widać na boisku, mam formę, gramy dobrze, teraz mamy fazę, są kibice, stadion się buduje, no i resztę zobaczymy. No, klub, klub musi robić transfery, wizje i tak dalej. Jak kiedyś nie będzie grać w piłkę, to może będę mieć jakąś pozycję w klubu, że mogę decydować o innych rzeczach. No ale zobaczymy, jak to, jak to dalej pójdzie. Jeszcze zostali trzy mecze, kontrakt leży na stole.
Ale ten kontrakt na stole kto przygotował? Klub czy, czy pan przygotował?
Czy on jest
Nie,
Czy, czy, już, czy już
uzgodniony, za,
on,
razem rozmawialiście?
zaakceptowany w sensie warunków?
on, on jest, on jest, on już prawie jest, no jak mówiłem, leży na stole dogadany i, i no,
No to w czym problem?
macie ludzi, to zapytajcie się. Jest prezes, jest dyrektor, jest właściciel i, i no to, to, to niech, niech przyjdą, a jak, a jak one nie chcą, no to, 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 będzie, to będę gdzieś indziej grać. To nie ma problemu. Są, są też inne, inne kluby, może co się znajdzie albo tak dalej. No zobaczymy. No, klub na, na decyduje jak i co dalej, ale no, po, powiedziałem, na, o, o pieniądzach w ogóle, w ogóle nie idzie. Ja się czuję dobrze na boisku, ja kocham dalej grać w piłkę. Myślę, że to, że to widać na boisku. No i reszta musicie ludzi zapytać. No nie wiem, gdzie są te ludzie. E, zadzwonicie do nich, zapytajcie i, i, i zobaczymy, jak to dalej pójdzie.
Łukasz, ale przyznaj, dobrze ci się tu gra.
Łukasz, w głowie zawsze była...
Jest dziewiąta asysta, to jest e, twój jeden z najlepszych wyników.
E, chyba, nawet, chyba nawet dziesiąta według Transfermarktu.
Albo dziesiąta
E?
Według Transfermarkt dziesiąta.
Aha.
asysta, więc dobrze ci się tu gra.
Nie, no. A po czemu nie? Mi, mi, mi nie chodzi o asystów, czy mam dziewięć, dziesięć albo ile bramek. Ja chciałem przyjść do Górnika, żeby tu zagrać, żeby to do przodu e, popchnąć na boisku, za boiskiem e, i tak dalej. No i, i próbujemy, robimy, e, robimy co się da. E, widać ten potencjał, co mamy. E, no i będziemy dalej pracować. Nie powiem, że e, jak zostanę na nowy sezon, będzie zaś e, gramy o puchary i jakieś e, bzdury opowiadać. Jak się uda, no to, to, to się uda, ale nie ukrywamy, te cztery drużyny, co teraz u góry stoją, to mają inne, inny budżet, inny, to jest inna kategoria i nie można przed sezonem postawi-, powiedzieć, gramy o czwarte czy trzecie miejsce. Jak się jakoś uda, jak masz wszystko ustawione i kadrę, i, i, i za klubem jest cicha i wszystko razem pracują, to może się jakoś, jakoś ułożyć i udać, ale neutralnie zobaczyć, no to, to chyba każdy wie, że nie można przed sezonem postawić, gramy o mistrza Polski.
Mówisz, gramy i pchamy wszystko do przodu, na boisku i poza boiskiem. A gdzie jest trudniej to zawsze? Na boisku to pchać czy poza boiskiem? To według tego, jak, jak ty byś chciał, żeby funkcjonował klub, jak to widzisz po swoim doświadczeniu?
Ja myślałem tam i tam, no bo, bo, bo jak klub e, funkcjonuje, to wszystko trzeba, trzeba razem. Jak, jak poza klubem zawsze są, no jest głośno, to, to na boisku też e, nie, nie, nie za bardzo wychodzi.
Aha.
No był ciężki sezon, dalej jest ciężko, jest, jesteśmy uratowani, ale no był ciężki sezon, ale to też ze względu tego, nie, że, że my to słabo grali, albo może takie wyniki nie byli, bo też no widać, trzeba mieć trzydzieści osiem albo trzydzieści dziewięć punktów, żeby się utrzymać, a, a w tamtym roku, nie wiem, trzydzieści dwa chyba było, nie?
Pięć, no,
No
No, albo trochę
no nieważne,
jakoś, nieważne, no ale, ale jest,
mniej i no,
mniej, na pewno mniej.
ale jest.
no widać, jak ciasno to jest na dole, każdy walczy o swoje, no taka, taka w tym sezonie jest liga e, i no i zobaczymy, no jak, ja, jak to dalej. Ciężko jest, no na boisku dla mnie nie jest ciężko e, grać, bo ja, ja wiem, jak się ruszać, ja wiem, jak grać. E, też by się życzyłem, że, żeby grać u góry, a puchary, ale ja zawsze jestem e, realistem i trzeba to najpierw wszystko poukładać, e, też za boiskiem. E, no i jak, jak będzie to wszystko jedna rodzina, wszystko razem, no to, to masz więcej sił i, i, i każdym, każdym będzie łatwiej.
Okej, zawsze twoim oczkiem w głowie od tych dwóch lat była Akademia. Nie tylko ze względu na syna, ale mówiłeś, że to jest zawsze przysz-, przyszłość w każdym klubie. Akademia, jak to przez te dwa lata, co się zmieniło w Akademii, czy to poszło w takim, w takim kierunku, jak sobie wyobrażałeś, kiedy tu przychodziłeś i z jaki znasz innych klubów?
No, myślę, wyniki w miarę są jakoś, jak się patrzy na te, na te tabele, U siedemnaście bo ma pierwsze miejsce, U dziewiętnaście trzecie miejsce, a wiecie, jak, jak, jak ta akademia tam wygląda, że mają jedno sztuc-, sztuczne boisko i tam trenują trzy drużyny na jednym. No i względem tego myślę, że, że praca jest super i robią to, no ale dla mnie zawsze, jak, jak klub, taki wielki klub ze Śląska i Śląsk to jest duży region, to powinno to trochę inaczej wyglądać, no i nad czym trzeba pracować, nie ukrywamy tam, no. Nie, nie będę wam coś kręcać, trzeba sam to wiecie, jak to tam wygląda, jak wyglądają szatnie, e, parking e, i, i to wszystko, boiska, no to, to, to nie jest taki standard, który e, klub potrzebuje, żeby zrobić ten następny krok. No, no to taka jest prawda, no ludzie nie, nie, nie zawsze nie wolą prawdę słyszeć, e, bo zawsze jest głośno, ale ja jestem taki, że, że mówię zawsze prawdę i idę z tym do przodu, bo, bo tak jest. No jak, Jak jest, jak nie ma, to, to co będę mówić, że jest?
Jasne. I to jest to, co leży koło kontraktu i co boli? I co przeszkadza w podpisaniu tego kontraktu?
Nie, nie, ale przecież to, to jak podpiszę kontrakt, to dzień później chyba nie zrobimy akademii jak Ajax Amsterdam. No, no wiem, to potrzebuje tro, trochę czasu i, i wszystko i e, no i może to się uda za rok, za dwa albo za dziesięć, no zobaczymy, ale no e, taki to jest, taka to jest wizja, taki to jest plan, tak ja to widzę, jak inne to inaczej widzą, no to, to, to co mam zrobić?
Ja rozumiem, ale
Ja nie jestem e, e, jakimś e, właścicielem albo nie mam jakieś udziały w klubie, żeby w tym decydować, żeby, żeby no, teraz tam boiska albo coś wybudować, ale trzeba mieć tą akademię, mamy, chłopaki się radzą, pracują, trenerzy tam robią dobrze, no ale ośrodek i to wszystko, myślę, to idzie jeszcze poprawić.